Dzień dobry, Bartek Demczuk, Kabaret Młodych Panów. Bardzo serdecznie chciałem Was wszystkich zachęcić do wzięcia udziału w wyjątkowym biegu wiosny w tych trudnych czasach. No, trzeba się po prostu tylko ruszyć, zrobić jakąś aktywność. Może, można to zrobić w domu, można wyjść na spacer, można na rowerze, można po schodach pochodzić, można uprawiać zumbę. No wiele, wiele, wiele możliwości. Zapisy są do siódmego maja. Wszystkie informacje są na stronie MOSiR Rybnik. Tam można się zapisać, trzeba wpłacić drobną opłatę, a za to można również dostać ciekawe, ciekawe rzeczy, pakiety różne są, także zachęcam. Będzie też szczegółowy filmik, jak to wszystko zrobić. Zachęcam dzieci, zachęcam rodziców, zachęcam dorosłych, młodych, starych, jeszcze nienarodzonych. Wszystkich zachęcam bardzo serdecznie, naprawdę warto. Ja biorę udział, moja cała rodzina, także do boju.